Siemaneczko, z tej strony Gogi, zapraszam na kolejny podcast. Dzisiaj taki bardzo krótki szorcik, no bo shorty za bardzo długie być nie mogą. Na temat listy na W T C, drużynówkę, aczkolwiek tylko i wyłącznie zajmiemy się statystyką, gdyż listy jeszcze są utajnione. Na ten moment jesteśmy w takim tygodniu sprawdzania przez kapitanów wzajemnie rozpisek, czy są poprawne. No i z tego co wiem, około dwudziestego drugiego lipca mają się pojawić już tak publicznie dostępne. Pewnie też przegadamy sobie potem jakieś ciekawostki albo może listy reprezentacji Polski, oczywiście nie ujawniając wszystkich możliwych myczków. Zobaczymy, czy to będzie coś z selekcjonerami, czy może zrobimy to jakoś samodzielnie, się okaże. Natomiast teraz postanowiłem wykorzystać okazję, że mamy tutaj publikację właśnie taką bardziej statystyczną, no i troszeczkę chciałbym sobie poomawiać, no bo to też pokazuje troszeczkę taką tier listę popularności, powiedzmy, ale także siły frakcji. Podobnie jak na naszych masterach drużynowych, jeżeli coś jest często wybierane, no to wtedy wiemy, że to jest dobre, a jeżeli jest wybierane stosunkowo rzadko, no to wiemy, że jest pewien z tym problem. Jeżeli chodzi o dokument, no to na oficjalnej stronie W T C możecie sobie go tutaj przejrzeć. To jest taka jedna wielka tabela. Mamy czterdzieści zespołów na obecnym W T C i po ośmiu graczy w każdym z nich. Oznacza, że mamy trzystu dwudziestu zawodników i dana frakcja mogła być wzięta maksymalnie czterdzieści razy. Reprezentacje podzielone są na pody, na takie powiedzmy koszyki. E, mamy cztery takie koszyczki. Polska jest w pierwszym podzie, ponieważ jest super koksem, wiadomo, tak? Razem z Australią, Austrią, Anglią, Francją, Niemcami, Holandią, Hiszpanią, Szwecją i Stanami Zjednoczonymi. I tutaj też osobno sobie obgadamy też pewne statystyki związane z taką top ósemką tych frakcji, które tutaj mamy podane. Warto też zwrócić uwagę na to, że mamy sporą liczbę debiutujących krajów na W T C dwa tysiące dwadzieścia cztery. Będzie to Andora, Chiny, Izrael, Malta, Meksyk, Tajlandia, Słowacja i Południowa Korea. Więc to też taka ciekawostka, że azjatyckie kraje oraz ten Meksyk szalony z Ameryki Północnej się do nas tutaj dobierają. Mieliśmy rok temu Republikę Południowej Afryki, więc tak naprawdę geograficznie jedyny kontynent, który nie jest reprezentowany, to Ameryka Południowa. No ale przechodząc do list, absolutnie mamy jedną frakcję, która jest totalnie najpopularniejsza, ale wynika to z faktu, że jest po prostu mega mocna i bardzo szeroko można ją złożyć. S M-y. Każdy zespół wziął Space Marines. czterdzieści razy wzięte S M-y. Natomiast jeżeli chodzi o wybór konkretnego zakonu, zdecydowana przewaga Blood Angeli na Sons of Sanguinius. Tutaj ponad połowa rozpisek S M-ów to są właśnie Blodzie.
Pojawiają się też Black Templary, pojawiają się Dark Angele, mamy troszeczkę Gladiusów różnego typu, no i są wilki, no i tutaj akurat Polakom udało się do samego końca te wilczki fajnie przemycić. To był taki tech, można powiedzieć, już wykminiony jakiś czas temu, bardzo mocno skrzętnie ukrywany, no i tutaj wydaje mi się, że jest lekka zaskoczka dla naszych przeciwników, że nie wzięliśmy tych takich najbardziej oczywistych Blood Angeli, tylko właśnie kosmiczne wilki. No i tutaj się wpisujemy w te reprezentacje, które jakoś tam zaskoczyły. Druga bardzo popularna frakcja, trzydzieści dwa wybory na czterdzieści to Thousand Suny. Wszystkie zespoły z pierwszego poda wzięły Thousand Suny. Thousand Suny są mega mocne. Przed Dataslate'em były tak na krawędzi top osiem, żeby je brać, ale ostatecznie, mimo że dostały parę nerfów w tym Dataslate'cie, to ostatecznie kwestie punktowe, powrót Mutalita do rozpisek i tak dalej spowodowały, że te Thousand Suny są lepsze niż były. dwadzieścia dziewięć wyborów, niewiele mniej, Sisterki, no i zdecydowana przewaga Bringers of Flame, czyli detachment na plus jeden do siły w dwunastu calach. Ten flamerowo-meltowy detachment tutaj prezentuje się bardzo dobrze. dwadzieścia dziewięć krajów na czterdzieści wzięło te sisterki. Jeżeli chodzi o pod pierwszy, to tylko i wyłącznie Francuzi go nie wzięli. Z tego co mówią, to po prostu nie mieli gracza, który mógłby tam nimi dobrze kierować, bo to jednak jest armia dość wymagająca. A tylko Niemcy z tego top osiem powiedzmy nie zdecydowały się na Bringers of Flame, wybierając Penitent Host. Cała reszta gra na tych flamerach i tak samo gramy my. Czwarta bardzo popularna frakcja, praktycznie tak jak Sisterki, tylko jeden kraj mniej, ostatecznie dwadzieścia osiem zespołów, to są Grey Knighti. Mamy Grey Knightów my, stopki nie ma ich Austria, Szwecja i Stany Zjednoczone. Grey Knighty ponownie bardzo dobra armia, można ją złożyć zarówno na spamie Power Armorów, można ją złożyć na nosidełkach, to ma save'a dwa plus na wszystkim, co jest bardzo skuteczne w kontekście drużynówki, no bo możecie sobie wziąć jakiś paring, który nie ma za bardzo A P albo bazuje na A P jeden i wtedy bardzo wiele rzeczy, które są normalnie mocne w mecie, po prostu się od tego odbijają. No oczywiście mobilność, robienie sekundarek i tak dalej, to nas tutaj nie dziwi. Nekrony, kolejny popularny pik, tutaj wprawdzie dopiero na piątym miejscu, ale to ciągle jest bardzo popularna frakcja, dwadzieścia sześć krajów wzięło te Nekrony. No i tutaj troszeczkę zamieszaliśmy jako Polacy, bo wzięliśmy Awakened Dynasty, mamy we Francji i Niemczech Hypercryptę, w Australii jest Canoptek Court, także Belgia wzięła Awakened Dynasty, natomiast te takie teamy, które są w podach drugim, trzecim, czwartym, no tutaj zdecydowanie brały Hypercryptę.
Myślę, że jest to spowodowane takim czynnikiem, że ta hyperkrypta jest taka bardzo oczywista, no bo bierzemy sobie tam monolit, bierzemy jakieś tam na przykład ktany, no i po prostu gramy troszeczkę jak Grey Knighty na teleporcie, na tych rezerwach i tak dalej. No i jest to taki dość bezpieczny pik, powiedziałbym, tak? Czyli bierzemy dobrą frakcję, która ma dobre datasheety, dobre koszta punktowe, bierzemy bardzo dobry detachment, no i sobie gramy, tak? Natomiast no u nas to jest tak, jak się śmiejemy, przegotowane na drugą stronę, bardzo mocno, długo Gyto kminił te nekrony. Ostatecznie dynastia przebudzona tutaj została wzięta, to było szlifowane właściwie do samego końca. Myślę, że nie jeden selekcjoner przeżył mrowienie swego serca w niedzielę wieczorem, kiedy na niecałą godzinę przed publikacją list Gyto się jeszcze zastanawiał nad szczegółami swojej <laughs> listy. Także tutaj naprawdę jest to dopracowane do samego końca. No i tutaj powiedziałbym, że robimy sobie taką przerwę. Mamy te pięć najpopularniejszych frakcji, gdzie ponad połowa krajów zdecydowała się je wziąć, czyli S M-y, T S-y, Sisterki, Grey Knighty i Nekrony. No i przechodzimy sobie do frakcji, które zostały wzięte od siedemnastu do dziewiętnastu razy, to taki powiedzmy tier B popularności. Tau, dziewiętnaście reprezentacji. Tutaj ciekawostka, bo Australijczycy wzięli kadrę, to jest akurat dość ciekawe. Hiszpanie Montkę, U S A Kajon, Belgia także Montkę. No i ta Montka z Kajonem z grubsza przeplata się przez pozostałe kraje. Też kadrę tutaj wzięła tylko jeszcze Finlandia, Szkocja, no i dwaj Beniaminkowie, czyli Tajlandia i Słowacja. Więc jeżeli tutaj się decydujemy, no to albo raczej Montka, albo Kajon, ale też widać, że bardzo dużo topowych teamów, w tym Polska, tego tału ostatecznie nie wzięły. Eldarzy, my ich nie wzięliśmy, były rozkminiane jak najbardziej, ale ostatecznie się na nich nie zdecydowaliśmy. Mamy Ynnari właściwie na zdecydowanej przewadze. No i tutaj nawet nie znając tych list idę w ciemno, że to jest po prostu spam M S U na dziewiętnastu dwudziestu jeden unitach, czyli te takie najpopularniejsze zestawienia, ale mamy też troszeczkę Eldarów klasycznych. Z tych silniejszych teamów na Ynnari jadą Anglik, Francuz, Holender, Szwed i Belg. Klasyczne elfy, elfy są w Austrii, Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie. Natomiast tutaj już popularność poniżej połowy pików, osiemnaście zespołów tylko wzięły te elfy. No już nie są aż tak mocne jak były rok temu, to jest oczywiste. Armia dość trudna, papierowa, wymaga często stołu i tak dalej, więc nie dziwię się, że tutaj już jest mniejsza wybieralność. Potem są tyranidy i tutaj to jest, myślę, taki fajny motyw związany z tym kodeksem, z tym dataslate'em, bo jest ich dość sporo, osiemnaście na czterdzieści pików. Też Polacy ich nie wzięli, ale były jak najbardziej rozważalne.
I mamy tutaj bardzo szeroką pulę tych detachmentów, chyba najszerszą, jeżeli chodzi w ogóle o W T C. Bo w Austrii jest Vanguard Onslaught, Niemcy i Holendrzy postawili na Invasion Fleet, Hiszpanie wzięli też Vanguard Onslaught, ale już Stany Zjednoczone Crusher Stampede. Natomiast Nowa Zelandia i Szkocja wzięły sobie Synaptic Nexusa, na Vanguardzie jeszcze też pojadą Grecy, więc ogólnie mamy tak naprawdę tutaj cztery detachmenty wybierane na turniej. No i poza oczywiście S M-ami, gdzie tam tych kombinacji jest bardzo, bardzo dużo, no to tutaj Tyranidy zdecydowanie przewodzą. Także tutaj fajnie, że ten kodeks jest tak szeroko reprezentowany. No i też mogę uchylić rąbka tajemnicy, że te tyranidy po pierwsze były kminione, a po drugie były kminione też na różnych detachmentach, no co tylko potwierdza, że naprawdę sensowna armia. W drugą stronę mamy w C S M-ach. Jeżeli chodzi o topkę, no to jest ona tutaj podzielona. Pięć zespołów wzięło te C S M-y z tego pierwszego poda, czyli Australia, Anglia, Francja, Polska i Holandia. Pozostałe pięć nie. Wszystko jest na Renegade Raidersach, poza Anglikami, którzy wzięli Zelotów, ten paktowy detachment. No i jeszcze tutaj niżej Cypr w czwartym podzie wziął Soulforged Warpack razem z Chinami. Cała reszta Renegade Raidersi, Asal na całej armii, podbity wygar na znaczniki. Działa to bardzo spoko. No i u nas te C S M-y także będą sobie grały. Potem przechodzimy do frakcji troszeczkę mniej popularnych, ale dalej dość obecnych. czternaście wyborów League of Votann. No i przyznam, że to jest takie lekkie zaskoczenie. Wotani dość szybko odpadli z takiej szerokiej puli kminionych armii u nas w Polsce. Zdecydowanie zastanawiano się nad innymi rozwiązaniami, bo tak bardzo ładnie cytując jednego z selekcjonerów, bodajże to był Mason, no to Wotany są po prostu uczciwe, tak? Tam nie ma jakoś mega giętych rzeczy, grają uczciwie, no i pytanie, czy nie zbyt uczciwie. Odpowiedź w Polsce jest, że jednak zbyt, natomiast na świecie okazuje się, że tych Wotan popularność jest sporo większa. Mamy w Austrii, w Anglii, w Niemczech, w Szwecji, także tutaj przewijają się dość często. No i to jest taka fajna próbka tego, że nawet taka no zwykła, po prostu przeciętna, dobra, zdrowa armia, jeżeli sobie najczęściej pewnie wybierze stół, to pewnie będzie sobie mogła tutaj powymiatać. Astra Militarum, Astra Militarum, która była naszym takim ukrytym pikiem rok temu, którą wymiatał Skarg. Tym razem nie w Polsce, ale Anglicy, Francuzi czy Holendrzy z tej czołówki gwardię sobie wzięli. jedenaście wyborów na czterdzieści możliwych. Jak na to, że ten kodeks dostał dość mocną zawieruchę pod kątem bardzo mocnej zmiany w dataslate, to i tak jestem pozytywnie zaskoczony, że aż tyle tego tutaj zostało wzięte.
Drukhari. Kolejne zaskoczenie, bo ja te Drukhari uważam za no, dość przeciętną frakcję mimo wszystko. A tu nie dość, że mamy jedenaście wyborów na czterdzieści, to jeszcze jak najbardziej w topce się tutaj znajdują. Jeżeli chodzi o pierwszy pod, to drukarkami grać będą Hiszpanie i Austriacy. Mamy też Kanadyjczyków, Finów czy Szkotów w podzie drugim, a więc widać, że to nie jest aż tak super niszowa frakcja, jakby się wydawało. Co ciekawe, wszystkie drukaryjskie rozpiski są na Sky Splinterze assaultowym, czyli na tym nowym detachmencie kombatowym. Kolejne lekkie zaskoczenie, World Eatersi. Trzeba przyznać, że no tutaj jedenaście wyborów, no to jeszcze bym powiedział, że nie dziwi, natomiast zaskakujące jest to, że mamy World Eatersów w Stanach Zjednoczonych i w Australii i to myślę, że jest taka wielka ciekawostka, jeżeli te rozpiski zostaną opublikowane, co tam się faktycznie znajduje i co te bardzo mocne zespoły sobie wykminiły, że nie dość, że zmieściły tych World Eatersów w top osiem, no to pewnie jeszcze zdecydowały się na rozpiski, w których są jakieś ciekawe rozwiązania. Wątpię, żeby to były takie totalne rozpiski od sztancy z Angronem, dwoma składami berków, z jakimś Rhinosem i tak dalej, i tak dalej. Tym, czym grał Vanilla pół roku temu, czy tam dziewięć miesięcy temu. Myślę, że to może być coś ciekawszego, ale się okaże. Death Guard. Death Guard, no też dziesięć wyborów. Tutaj wprawdzie w pierwszym podzie tylko i wyłącznie Francuzi, ale jednak. Zresztą Francuzi wydają się tacy najbardziej oryginalni obok Szwedów, jeżeli chodzi o Team Comp, ale o tym sobie jeszcze pogadamy na sam koniec. Mamy oreczki. Myślę, że bardzo duże rozczarowanie dla graczy orków o tyle, że mamy kodeks, który był bardzo fajny, bardzo mocny, dostał nerfa w Meganoby, no i być może to jednak był ten kodeks Orcs Meganobs. Tak jak sugerowałem podczas omówienia kodeksu, Maciuś się ze mną nie zgadzał. No wydaje mi się, że tutaj te listy W T C zdają się to potwierdzać. Jeżeli chodzi o czołówkę, to tylko Stany Zjednoczone na Green Tide. To ciekawostka, że akurat tutaj się taka hordówka znalazła. Natomiast cała reszta przede wszystkim idzie w Warhordę, ale to są drużyny z podów drugiego, trzeciego i czwartego. Mamy też jednych Bully Boysów, to akurat jest Walia w podzie trzecim. No i The Big Hunt, ciekawostka, w podzie czwartym w Słowacji. Chaos Knighty. Chaos Knighty możemy sobie omówić tutaj razem z Imperial Knightami. Podobna rozpiska, tu z kolei trzeba oddać Maxowi co Maxowe. Max przewidział najpierw, że te Chaos Knighty są jak najbardziej ok, kiedy były ok, a potem przewidział, że już na drużynówkę raczej nie do końca się mieszczą. Coś w tym tutaj jest. Podobnie z Imperial Knightami, które dostały tam lekkiego bufika. To zresztą jest ciekawa sprawa, bo Szwedzi w pierwszym podzie mają zarówno Chaos Knighty, jak i Imperial Knighty. I to jest jedyna reprezentacja, która zdecydowała się na taki wybór. Jeżeli chodzi o Chaos Knighty w czołówce, to jeszcze zdecydowały się na nie Niemcy.
Natomiast Imperial Knighty w czołówce już ich nie znajdziemy, ponieważ druga rozpiska Knightów, która jest na turnieju, to są Czesi w podzie trzecim. Adeptus Mechanicus, frakcja, która dostała buffa, pojawiła się w wielu szacownych reprezentacjach, w tym w Polsce. Brawo dla Admechu, tak naprawdę <laughs> rzutem na taśmę ten Admech tutaj do nas wszedł, więc ja troszeczkę czuję dumę z tego, że moja ulubiona frakcja będzie reprezentowała nasz kraj. Mam nadzieję, że skutecznie, szczególnie, że będzie grał nią nasz super koks Duduś. No ale jeżeli chodzi właśnie o wybory Admechu, no to w pierwszym podzie tylko Polacy, ale też w podzie drugim Duńczycy nasz wybór popierają. To wszystko są Skitarii Hunter Cohort. Mamy sześciu graczy Admechu, pięć Skitarii Hunter Cohort, to jest taki z grubsza plus minus spam Skitariuszy z piątką Inwa ze Stealthem. Natomiast Radzone Corps, czyli ten indeksowy detachment zadający mortale tylko i wyłącznie w Meksyku. Pewnie Golonka jest dumny, że jego ulubiony detachment grają Meksykanie. Mamy także sześciu przedstawicieli Adeptus Custodes, pięciu gra na Shield Hoście, czyli na tym złotym Ła, i jedne Talons of the Emperor w Tajlandii. Jeżeli chodzi o topkę krajów, no to znowu Polacy się tutaj jak najbardziej wyróżniają, a drugim takim silnym krajem, który reprezentuje Custodes, to Kanada z podu drugiego. No i też Szkoci w dwójeczce zdecydowali się na Złotych Chłopców. No i przechodzimy do frakcji, które są najmniej popularne. Chaos Demons, czterech przedstawicieli, ale za to w czołówce aż trzech. I to jest niesamowita sytuacja, że z jednej strony sobie myślimy, no okej, czterech przedstawicieli na czterdzieści, dziesięć procent, no to, to może będą brały jakieś tam pody czwarte. A tu guzik. Oczywiście Malta wzięła, jasne, ale jeżeli chodzi o zespoły, które mają te Chaos Demony, no to już jest pod pierwszy. Szwedzi, Hiszpanie i Austriacy. No to jest bardzo ciekawa sytuacja, że tak to tutaj wygląda. Zobaczymy, jakie to będą rozpy, też jestem tego bardzo, bardzo ciekawy. No i wspomniałem o Imperial Knightach, dwóch przedstawicieli. No i jedna frakcja, której nie ma wcale. I też cytując jednego z naszych graczy na W T C, niestety już nie pamiętam którego, bo tych wiadomości bardzo szybko dużo przeleciało dzisiaj. Jest coś niesamowitego w tym, że na czterdzieści krajów, na trzystu dwudziestu graczy, od lewej do prawej, od wschodu do zachodu, nikt nie wziął genokultu. Nowy kodeks, weszło omówienie niedawno na nasz kanał kodeksu z Kacprem. Koszta punktowe są troszeczkę chyba nawet lepsze niż były w momencie, kiedy omawialiśmy ten kodeks. Troszkę rzeczy w faku W T C też jest raczej na korzyść niż na niekorzyść względem tej premiery, kiedy nagrywaliśmy to omówienie. Więc no, jakąś jedną armię to bym tu widział, nie? A tutaj absolutnie Absolutnie nie ma. I tak jak wspominałem już wielokrotnie tutaj na łamach tego podcastu, ja czuję, że w dataslate Genokult dostanie albo potężne obniżki, albo będą zmiany datasheetów, broni i tak dalej, no bo ten kodeks po prostu tutaj nie dowozi. No i takie są tutaj fakty, z faktami się nie dyskutuje, taka statystyka. Więc tak jak mówiłem, mamy frakcje oczywiście bardziej popularne, mniej popularne. Jest kilka zaskoczeń, zarówno w wyborach, jak i w popularności. Fajnie, że te Wotany oraz Gwardia, że gracze próbują tutaj kombinować na tego typu frakcjach, mega spoko. Na plus zaskakują Drukhari, no i ci World Eatersi. Myślę, że negatywnie myślą o reprezentacjach swoich frakcji gracze, oczywiście Genokultu, ale też Oreczków i Chaos Knightów. Tutaj jednak jest pewnego rodzaju regres. Natomiast jeżeli chodzi o jeszcze takie omówienie topki, omówienie, no ja to tylko o statystyce opowiadam, właściwie niczym więcej, to mamy te dziesięć krajów, które z grubsza zgadzają się do takiej top czwórki frakcji, tak? S M-y, Thousand Suny, Sisterki, Grey Knighty są prawie wszędzie. Bardzo często są wybierane też Nekrony, jeżeli chodzi o topkę, i dopiero potem od Tau, Eldarów, Tyranidów zaczyna się jakieś takie przerzedzenie. I taka ciekawostka, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Australijczycy jak przyszli na W T C, nikt nie rozumiał ich rozpisek, a oni zakosili turniej, wygrali w ogóle, hello, szał ciał. Natomiast tutaj Australijczycy poszli w bardzo bezpieczne wybory, bo ich najmniej popularnym wyborem to są World Eatersi. Natomiast cała reszta, no to, to są te sprawdzone właśnie najpopularniejsze frakcje, więc akurat oni ten team comp mają taki, powiedzmy, dość oklepany. Nie mówię tutaj o rodzajach rozpisek, tylko konkretnie o wybieranych frakcjach, nie? Po prostu wybrali sześć na sześć najpopularniejszych frakcji. Ich siódma frakcja jest numerem dziewiątym, jeżeli chodzi o popularność, i tylko i wyłącznie World Eatersy to jest taka mniej popularna. Natomiast bardzo zamieszali Francuzi i Szwedzi. We Francji mamy Gwardię, mamy Death Guard, mamy też Ynnari, natomiast nie mają Sisterek, o czym już wspominałem na samym początku, no i zrezygnowali zarówno z Tau, jak i z Tyranidów. I to jest taka dość ciekawa sprawa, że oni się tutaj z tej czołówki dość mocno wyłamali. Natomiast to, co zrobili Szwedzi, to jest absolutny hardcore. S M-y, Thousand Suny, Sisterki, ok. Potem Ynnari, Wotany, Chaos Knighty, Chaos Demony i Imperial Knighty. Na osiem frakcji, trzy z nich znajdują się w top sześć najmniej popularnych armii. Mamy oba rodzaje Knightów, Custodes, Demony, Adeptus Mechanicus i Genestealer Cult, jeżeli chodzi o sześć najmniej popularnych frakcji.
I z tych frakcji Szwedzi wzięli trzy. To jest niesamowita sprawa, a są w podzie pierwszym i Szwedzi naprawdę bardzo dobrze radzili sobie na poprzednim W T C, więc to nie jest, wiecie, jakiś przypadek, że okej, jedziemy pierwszy raz na turniej, nigdy nie byliśmy, bo pochodzimy przykładowo z Malty czy z Meksyku, chcemy zobaczyć jak jest, chcemy sobie pograć tymi frakcjami, którymi jesteśmy najbardziej ograni, po prostu tym, co lubimy, bo traktujemy to totalnie hobbystycznie. No ale to są Szwedzi, którzy, no zakładam, że chcą tam zająć wysokie miejsce i plan minimum dla nich to pewnie jest utrzymać się w tym pierwszym podzie, w tym powiedzmy top dziesięć zespołów. No ale myślę, że też bardzo chcieliby poprawić swój ostatni wynik sprzed roku. A tutaj bardzo ciekawa sprawa, naprawdę tutaj szanuję za takie wybory. No i na ten moment myślę, że to wszystko. To taki pierwszy szybki rzut oka na to, co gracze sobie powybierali. Myślę, że na podstawie tych wyborów możecie też po prostu sobie wyrobić zdanie na temat tego, co jest dobre, co jest niedobre. Nawet jeżeli nie konkretnie w grach singlowych, chociaż myślę, że spokojnie, jak najbardziej, no to w grach drużynowych może być taka tabelka, takie informacje od W T C. Bardzo fajną instrukcją, jeżeli wybieracie się na jakiś turniej, czy to pięcio-, sześcioosobowy w Polsce, nawet na trzyosobowy, no to jeżeli chcielibyście jakoś tak bardziej kompetytywnie sobie zawzorować się pod kątem jakiegoś team compu, to tutaj można sprawdzać. Oczywiście w ośmioosobowej drużynówce jest troszeczkę inna specyfika parowania, ono jest bardzo skomplikowane, tam jest bardzo dużo, bardzo wiele razy przechodzimy przez ten krok wystawek, dostawek i tak dalej, więc tutaj jest dużo większa szansa, że jakaś frakcja numer siedem osiem bardzo dobrze się tutaj sprawdzi jako taki dodatek do teamu, ale nie zdziwiłbym się, gdyby po prostu wiele drużyn stwierdziło, że na przykład na pięcioosobówkę bierzemy jakieś S M-y, Thousand Suny, Sisterki, Grey Knighty i Necrony. No i brzmi jak totalnie bardzo mocny team comp pięcioosobowy na polskiego mastera, więc też myślę, że takie wnioski można stąd wyciągnąć.
A na sam koniec tradycyjne przypomnienie o naszych sponsorach. Sponsor główny, sklep Hegemon, zestawy Battleforce do grania kompetytywnego współtworzone przez naszych najlepszych graczy oraz wszelkie inne pudełeczka z figurkami. To wszystko tam znajdziecie. I dwaj pozostali nasi sponsorzy, sklep Wartiles, w którym zaopatrzycie się w tokeny, znaczniki i innego rodzaju różności, które ułatwiają granie w dziesiątą edycję, oraz sklep PuppetsWar, firma specjalizująca się w projektowaniu modeli i akcesoriów do gier bitewnych. Między innymi można u nich dostać bitsy w różnej formie, dzięki czemu wasze armie będą się jeszcze bardziej wyróżniać.
To wszystko na ten moment. Bardzo dziękuję za wysłuchanie mojego międolenia na temat statystyki o jednej tabelce. Było fajnie. Zapraszam do kolejnych podcastów. Zaraz zaczyna się Master w Białymstoku i będzie omówienie oczywiście rozpisek. Jest to singiel, a więc myślę, że pójdzie nam szybko, szczególnie że mamy graczy poniżej pięćdziesięciu.
Chwilę później jest Master w Warszawie, podobnie dość mały singiel masterowy, więc też będzie też takie fajne, żwawe omówienie i pewnie pojawią się jeszcze jakieś materiały bezpośrednio związane z W T C, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na ten moment nasi reprezentanci sprawdzają rozpiski pod kątem poprawności swoich przeciwników i będziemy za tydzień rozkminiać o jakichś tam szczegółach. Na ten moment bardzo Wam dziękuję. Do następnego. Siemano.